Dzień dobry Państwu. Czym jest renesans? Kiedy trwał? Dlaczego w ogóle nastąpił? Jakie były jego cechy? Tymi zagadnieniami zajmiemy się dzisiaj. Czym jest renesans? Renesans jest to epoka w historii i kulturze europejskiej obejmująca okres i tu wszystko zależy od tego, o jakim miejscu mówimy. Jeżeli chodzi o Włochy, to tam zaczął się on najwcześniej, od Francesco Petrarki i tu się przyjmuje początek we Włoszech w drugiej połowie XIV wieku i czas trwania do początków wieku XVI. Jeśli chodzi o większość Europy, to tutaj za czas trwania epoki renesansu przyjmuje się wiek XV i XVI, a początek tej epoki wiąże się z dwiema datami. Pierwsza propozycja to jest około roku 1450, kiedy to Jan Gutenberg wynalazł druk. O znaczeniu tego wynalazku będziemy jeszcze mówić w dalszej części wykładu. W roku 1455 ukazała się Biblia Jana Gutenberga. To też jest kolejna tutaj proponowana data. Inni wskazują rok 1453. Wtedy zakończyła się w Europie wojna stuletnia, ale na wschodzie nastąpiło też bardzo ważne wydarzenie. Zdobycie Konstantynopola przez Turków i upadek Cesarstwa Bizantyjskiego, czyli Cesarstwa Wschodniego. Spowodowało to napływ do Europy takich uchodźców, tylko że ci uchodźcy byli przedstawicielami elit intelektualnych, którzy przywieźli ze sobą zapomniane już w Europie klasyczne dzieła rzymskie, greckie. To oczywiście, kiedy one dotarły do Europy, wzbudziły zainteresowanie, które przeniosło się ogółem na cały antyk i doprowadziło właśnie do zjawiska, które nazywamy odrodzeniem. Jeśli zaś chodzi o Polskę, to tutaj utożsamia się renesans z wiekiem XVI, tak zwanym złotym wiekiem kultury polskiej, związanym z funkcjonowaniem takich twórców jak przede wszystkim Jan Kochanowski i Mikołaj Rej. Niektórzy nawet jako datę końcową epoki renesansu w Polsce podają rok 1584, w którym to zmarł Jan Kochanowski, aczkolwiek inni proponują przesunąć tę datę końcową na rok 1601, kiedy to pośmiertnie ukazał się tom poezji Mikołaja Sępa-Szarzyńskiego Rytmy albo wiersze polskie.
Co doprowadziło do narodzin nowej epoki? Przede wszystkim trzeba uświadomić sobie, że średniowieczny ład kulturowy i społeczny opierał się na dwóch instytucjach: cesarstwie i papiestwie. I początkiem końca średniowiecza był kryzys tych dwóch instytucji. Już w wieku XIII nastąpił konflikt cesarstwa z papiestwem. I tu naprawdę nie miało znaczenia, kto z tego konfliktu wyszedł zwycięsko. Dlatego, że autorytet jednej i drugiej instytucji został podkopany i to tak mocno, że na efekty nie trzeba było długo czekać. Już niedługo później rozpoczyna się dosyć szybko postępujący proces rozpadu cesarstwa. W wieku XIV dochodzi do tego jeszcze kolejny duży konflikt w Europie, wojna stuletnia między Francją i Anglią, które również były europejskimi mocarstwami. Do tego trzeba dodać kryzys drugiej instytucji, czyli papiestwa. Za moich szkolnych czasów krążył taki dowcip, może niezbyt śmieszny, ale opowiem. Otóż spotyka się trzech papieży bez rąk, jak mają podać sobie ręce. Oczywiście, kiedy nieszczęśnik głowi się nad odpowiedzią, wszyscy uświadamiają mu: głupcze, jest tylko jeden papież. No, zwykle tak, ale akurat w średniowieczu było troszeczkę inaczej, a wszystko zaczęło się tak naprawdę z chwilą powołania na tron papieski Urbana VI. Część biskupów, kardynałów nie uznała tego wyboru, powołali drugiego papieża, antypapieża, tak zwanego Klemensa VII. I tutaj ani śmierć Urbana VI, ani Klemensa VII, ani żadnego innego papieża przez długi czas nie była w stanie zatrzymać tej papieskiej dwuwładzy. Jeden papież rządził w Rzymie, drugi w Awinionie. Ci papieże z jednej i z drugiej obediencji poobrzucali się nawzajem wszelkimi możliwymi klątwami, ale końca nie było widać. Zakończyć ten konflikt miał sobór w Pizie. Wtedy większość kardynałów wypowiedziało posłuszeństwo jednemu i drugiemu papieżowi i powołany został jeden papież. Problem był w tym, że ani papież z obediencji rzymskiej, ani ten awinioński nie uznali ustaleń soboru w Pizie i Było dotychczasowych dwóch papieży plus ten trzeci wybrany i mamy właśnie tych trzech papieży, aczkolwiek oni mieli ręce. To taki żart. Oczywiście sprawę udało się w końcu załatwić. Zrobił to Sobór w Konstancji, ale tak jak to się mówi, mleko się rozlało i kryzys tej instytucji, jaką jest papiestwo, również doprowadził do nadszarpnięcia autorytetu, a także do wzmocnienia niepokojów religijnych. Jeżeli chodzi o samą nazwę epoki, to ona pochodzi z języka francuskiego i oznacza odrodzenie. Stąd też w języku polskim można zamiennie używać nazw renesans i odrodzenie. Czego odrodzenie? Odrodzenie kultury i nauki europejskiej po utożsamianym z ich zastojem i upadkiem nawet okresie średniowiecza. Chodziło tu o przywrócenie starożytnych ideałów, cnót obywatelskich, wzorców wychowania, moralności, a nawet klasycznej łaciny. Zasadniczo renesans przebiegał pod hasłami dwóch takich ważnych idei. Pierwsza to był humanizm. Był to taki główny nurt renesansu, nurt, który w centrum zainteresowania stawiał człowieka, jego potrzeby, jego wieloaspektowy, czyli tak jak powiedzieliśmy, nie tylko duchowy, ale także fizyczny rozwój. Humanizm oczywiście też wykreował pewien ideał człowieka. Taki człowiek renesansu, taki humanista powinien przede wszystkim być wszechstronnie uzdolniony, powinien znać języki, zarówno te klasyczne, jak i współczesne. Powinien znać klasyczną, antyczną sztukę, ale także sztukę współczesną. Powinien też interesować się naukami ścisłymi, a oprócz tego powinien także dążyć do swojego fizycznego rozwoju. Drugą bardzo ważną ideą dla renesansu była reformacja. Czym była reformacja? Był to taki nurt religijny i społeczny, zapoczątkowany właśnie w XVI wieku, mający na celu odnowę chrześcijaństwa. Główne żądania reformatorów dotyczyły możliwości przyjmowania Komunii Świętej pod dwiema postaciami, zniesienia celibatu, czyli bezżeństwa księży, zaprzestania sprzedawania odpustów, ograniczenia posiadanego przez Kościół majątku, a także sprawowania liturgii w językach narodowych, a nie tylko po łacinie, a w związku z tym także przekładów Biblii na języki narodowe, po to, żeby każdy mógł samodzielnie Biblię sobie czytać, samodzielnie interpretować, niekoniecznie pod czyjeś dyktando. Epokę renesansu można by opisać za pomocą kilku haseł. Pierwszym, takim najbardziej reprezentatywnym, głównym hasłem było ad fontes, czyli do źródeł. Oznaczało to postulat czerpania wzorców z antyku, który uważano za epokę doskonałą. Polegało to na odwoływaniu się do sztuki antycznej, do filozofii antycznej, do antycznych wzorców osobowych, a nawet do antycznej łaciny. Aczkolwiek nie oznaczało to odchodzenia od Biblii, odchodzenia od chrześcijaństwa, lecz raczej przywrócenie pewnej takiej równowagi między źródłami kultury europejskiej, antykiem a Biblią po okresie średniowiecza, który tak naprawdę opierał się na Biblii. Z tym hasłem ad fontes wiązało się również przekonanie, że ten klasyczny, antyczny ideał jest tak naprawdę nie do prześcignięcia. Renesansowy poeta powinien dążyć do tego, żeby próbować dorównać mistrzom antycznym w sztuce, w literaturze tworzonej w języku łacińskim, dlatego że uważano, że ideału prześcignąć się nie da. Natomiast powinni ci twórcy próbować przewyższyć tych łacińskich mistrzów w literaturze, która tworzona jest w językach narodowych. Drugim hasłem było: człowiek jest miarą wszechrzeczy. Co znaczy? To znaczy, że wszystko powinno być raczej tworzone z myślą o człowieku, człowiekowi służyć. Widać to nie tylko w tym zwrocie sztuki ku życiu człowieka, ku jego codziennym sprawom, ale także w samym budownictwie sakralnym, co jest znamienne, że te świątynie renesansowe stają się mniejsze, skromniejsze, dlatego że mają być miejscem spotkań ludzi wiernych, podczas gdy w średniowieczu miały one swą symboliką pokazywać wielkość Boga. I kolejne hasło też będzie wiązało się z człowiekiem. Człowiekiem jestem i nic, co ludzkie, nie jest mi obce. Do tego można by było jeszcze dodać hasło: człowiek jest kowalem swego losu.
Czym charakteryzowała się ta epoka? Myślę, że najłatwiej będzie tutaj odwołać się do cech epoki wcześniejszej, czyli średniowiecza, do tej siódemki takich cech moim zdaniem najlepiej odzwierciedlających wcześniejszą epokę, po to, żeby pokazać tę różnicę. Pierwsza taka istotna rzecz to zastąpienie średniowiecznego teocentryzmu antropocentryzmem. Teocentryzm był to popularny w średniowieczu pogląd, właściwie dominujący, zgodnie z którym Bóg jest w centrum wszystkiego, wszelką myśl, wszelką działalność należy podporządkować Bogu. W epoce renesansu na miejsce teocentryzmu wchodzi antropocentryzm, czyli pogląd, według którego w centrum zainteresowania należy postawić człowieka, w związku z czym w sztuce zaczynają pojawiać się nie tylko tematy związane z religią, bo one oczywiście nie zanikają, ale także te związane z codziennym życiem człowieka, nawet ze sprawami, które w średniowieczu byłyby uznane za błahe. Druga kategoria, która zostaje zniesiona, to średniowieczny dualizm. Dualizm, czyli taka tendencja do postrzegania świata w parach przeciwstawnych kategorii. Z tym dualizmem wiązała się przede wszystkim etyka, ale także dualistyczna koncepcja człowieka, który miał się składać z doskonałej duszy, która ciągnęła człowieka ku Bogu i zbawienia, oraz ciała, które hamowało człowieka w tej drodze, które było źródłem pokus, które odwracało ludzką uwagę od tego, co ważne, czyli od Boga i zbawienia. W renesansie następuje zrównanie tych dwóch sfer. Ciało i dusza zaczynają być traktowane równoprawnie. Ideałem człowieka renesansu będzie więc człowiek nie tylko mądry i wszechstronnie wykształcony, ale także dbający o swoją fizyczną stronę, dążący do rozwoju także w tej sferze fizycznej. Krótko mówiąc, ten rozwój człowieka renesansu miał przebiegać pod znakiem harmonii. Kolejna cecha jest taka, że literatura w średniowieczu to były rękopisy.
To oczywiście powodowało, że dzieła były drogie, a monopol właściwie kościoła, bo tam mnisi umieli pisać, a niewiele osób umiało pisać w tamtej epoce, powodował, że właściwie jeżeli treści nie były aprobowane przez kościół, no to nie miały zbyt wielkich szans na to, żeby zostać opublikowane. Wynalazek druku zmienił tę sytuację. Oprócz tego, że książki stały się tańsze, to został również przełamany monopol kościoła. Drukarnię mógł sobie założyć każdy, kogo było na to stać. W związku z tym miały szansę do obiegu trafić również książki, których nikt w kościele, w klasztorze nie chciałby przepisywać. Kolejna taka opozycja to jest średniowieczna anonimowość, czyli to, że autorzy średniowieczni bardzo często nie podpisywali się pod swoimi dziełami z tego względu, że dążyli do tego, żeby rozpowszechniać chwałę Bożą, a nie dążyć do własnej sławy, co było przejawem pychy. Natomiast autorzy renesansowi już nie mają nic przeciwko temu, żeby swoje dzieła podpisywać. Wręcz przeciwnie, oni chcą, żeby ich imię było sławne, chcą zaistnieć i jest to postrzegane pozytywnie. Kolejną cechą średniowieczną, która straciła rację bytu, był uniwersalizm, czyli taka kulturowa jedność Europy, opierająca się z jednej strony na powszechności religii chrześcijańskiej, z drugiej strony na powszechności języka łacińskiego. W tej epoce już ten monolit przestaje istnieć, pojawiają się wskutek reformacji różne wyznania reformowane i w związku z tym ta Europa przestaje już być taką jednością. W związku z tym coraz większą rolę zaczyna odgrywać to, co lokalne, a nie uniwersalne. Co się utrzymuje? Utrzymuje się na pewno rozwój szkolnictwa, szczególnie uniwersytetów, i utrzymuje się, a nawet wzmacnia dwujęzyczność. Ją zauważyliśmy już w czasie średniowiecza. Wtedy, kiedy istniała oczywiście sztuka łacińska, a sama łacina była takim językiem oficjalnym. W epoce renesansu Następuje nobilitacja języków narodowych, nawet takie celowe postulaty, żeby w tych językach narodowych jak najwięcej pisać. Aczkolwiek ci najlepsi poeci tym się wyróżniali, że umieli pisać zarówno po łacinie, jak i w językach narodowych. Dziękuję Państwu za uwagę.